Dzień dobry, dzień dobry we wtorek. Dzisiaj dostajemy opowieść o Jezusie i apostołach, którzy są znowu krytykowani przez faryzeuszy za to, że w szabat łuskają kłosy, bo są głodni. Czy ta Ewangelia jest Ewangelią o małych, rozwydrzonych chłopcach, którzy mają w nosie prawo, mają w nosie zwyczaje, mają w nosie religię? No nie. Ta Ewangelia jest o czymś bardzo ważnym, co nam moglibyśmy nazwać prymatem miłości nad prawem. Taka niby oczywista zasada, że jeżeli coś w prawie, nawet w prawie kościelnym, miałoby nam przeszkadzać w wyrażeniu miłości, to mamy obowiązek w sumieniu wybrać to, co nam nakazuje, co podpowiada nam miłość. To jest bardzo ważna zasada, bo ona po pierwsze odnosi się do odpowiedzialności, do tego, że w danym momencie, w danej sytuacji, w danej relacji, w danym momencie historycznym ja widzę, że moja miłość po prostu do jakiejś osoby, do jakiejś grupy osób wymaga tego, żeby zrobić coś bardzo konkretnego, bez względu na to, czy prawo mi tego zabrania, czy nie. I to nie jest zasada, która jest anarchistyczną zasadą, że ja sobie wywalam prawo, że ja nie chcę prawa. Absolutnie nie. Prawo jest bardzo ważne i patrząc na Jezusa widzimy to. Jezus jest pobożnym Żydem. Jezus jest tym, który nie wywala prawa Bożego, prawa, chciałem powiedzieć prawa kościelnego, prawa judaistycznego, ale je wypełnia miłością. Ten tekst oczywiście, który powiedziałem na początku, że jeżeli coś miałoby mi przeszkadzać w miłości, nawet jeśli to jest prawo kościelne, to mam obowiązek iść za tym, co mi nakazuje miłość, jest parafrazą słów biskupa Czai sprzed lat. Więc nie wymyślam tu nic nowego i sam bym się na to nie odważył, żeby takie coś powiedzieć, ale chodzi mi o to, żebyśmy wyłapali w ogóle ten sposób myślenia i działania Jezusa. To jest to, co wczoraj, to jest kontynuacja wczorajszego myślenia. To znaczy, pamiętacie, wczoraj mówiłem o rozeznawaniu, o tym, co w danym momencie jest lepsze. I dzisiaj Jezus to potwierdza czynem, to znaczy pokazuje, że miłość, a w tym wypadku ta miłość to nie była... Aha, dobra, jasność. Miłość nie rozumiem tutaj jako uczucie, tak, że ja cię kocham, bo ja tak czuję, tylko mówię o miłości, która Według świętego Ignacego wyraża się w działaniu. Znaczy, to jest definicja miłości Ignacego, ja się pod nią bardzo podpisuję. To znaczy, że moje działanie jest wyrazem mojej miłości. Czyli to nie chodzi tylko o opisanie romantycznych wierszy, o motylki w brzuchu, tylko chodzi o coś więcej. To znaczy chodzi o to, że miłość wyraża się w czynach. I począwszy od miłości Pana Boga do nas, pamiętacie medytację czy kontemplację o wcieleniu, o której tutaj bardzo często wspominam, że Bóg patrząc z perspektywy nieba, oczywiście to jest wizualizacja na złe działanie ludzi, odpowiada miłością, miłosierdziem, która jest działaniem. Bóg zbawia świat. I to jest to, co ma nas wyróżniać w tym świecie jako chrześcijan, że my robimy dokładnie to samo. To znaczy, że z miłości podejmujemy różne działania, takie również, które wydają się być odważne, wydają się być bezczelne, a są po prostu wyrazem miłości. Oczywiście, i tak jak mówiłem wczoraj, jak to często powtarzam, musimy się liczyć z tym, z czym liczył się Jezus i co doprowadziło ostatecznie do tego, że na końcu właśnie za to będzie ukrzyżowany. I znowu wracam do wczorajszej myśli. Wzięcie swojego krzyża to nie jest cierpiętnictwo, że nie wiem, boli mnie noga, boli mnie głowa, to jest mój krzyż. Znaczy, to jest dosyć prymitywne popatrzenie z całym szacunkiem do cierpienia, na krzyż, ale moim krzyżem jest to, że kocham, że mam pasję, że podobnie jak Jezus z miłości idę do tego świata. Nie żeby go zbawiać, bo ten świat jest zbawiony przez Jezusa, a więc drugiego Mesjasza nie potrzeba, ale chodzi o to, że się podłączam pod to, co jest Jezusowym działaniem. Oczywiście, podobnie jak u Jezusa, każdy, kto żyje taką zasadą, musi się liczyć z tym, że będzie wykluczony, że będzie poza marginesem. No bo system, jakikolwiek by on nie był, czy to będzie system polityczny, religijny, jakikolwiek system, w którym ktoś wyłamuje się z ogólnych zasad, jest po prostu człowiekiem niewygodnym. I to nie dlatego, że w tym systemie są źli ludzie, że tam są jacyś zwyrodnialcy, którzy się pozbywają tych, którzy kochają. Nie. Po prostu każdy system, który tworzą ludzie w ramach jakiejś organizacji, jakiejś grupy, ma to do siebie, że nie lubi czegoś, co każe mu się wyłamywać ze schematów, które sobie stworzył. Dlatego Jezus ostatecznie umiera na krzyżu. Ale myślę, że warto też zobaczyć inną rzecz i inne niebezpieczeństwo. Znaczy, że Postawa, która bardzo często się pojawia, to znaczy, że no, prawo mi zabrania pewnych rzeczy robić, więc tego nie zrobię. I legalne to wszystko jest, ale zobaczcie, bardzo często można się za tym schować. To znaczy, łatwiej jest powiedzieć, że czegoś nie mogę zrobić, że nie wiem, przepisy kościelne mi zabraniają albo przepisy państwowe mi zabraniają, w związku z tym no nie robię tego. Chciałbym ci bardzo pomóc, ale ci nie pomogę, no bo tak jest. Tylko że zobaczcie, za tym legalizmem tak naprawdę kryje się bardzo często lenistwo, strach, strach też przed wykluczeniem, bo my lubimy przynależeć do jakichś grup, do jakichś ekip, do jakichś elit i tam się dobrze czujemy. No bo wszyscy myślą i działają tak samo, w związku z tym jest to bardzo bezpieczne. Tylko pytanie, czy o to chodzi Jezusowi w Ewangelii, żebyśmy się czuli bezpiecznie. Myślę, że nie. Mamy nad czym dzisiaj myśleć. Ta dzisiejsza Ewangelia daje nam dużo do myślenia, daje nam dużo takiego paliwa do tego, żeby się odważyć, do tego, żeby myśleć po swojemu, żeby działać po swojemu. Jeszcze raz to podkreślę, co mówiłem na początku. Nie chodzi tu o żadną anarchię, bo to nie jest sposób na życie, że wywalam całe prawo i ja stanowię prawo. Nie. Respektuję prawo, jestem w strukturach i za moje decyzje otwieram się na konsekwencje. To znaczy, że przyjmuję te konsekwencje, ale ja wiem, dlaczego w danym momencie, w danej sytuacji, w danej relacji zrobiłem coś innego niż pozwala mi to prawo. Niby to oczywiste teoretycznie, ale zobaczcie, że tak jak mówiłem, lubimy się chować za tym, co jest konwenansem, co jest prawem, co nas bezpiecznie chroni, co sprawia, że nikt się nie może nas przyczepić. Ale to chyba nie jest do końca życie z frajdą, na pełnej petardzie, jak mawiał Jan. To chyba nie jest do końca życie, które pokazuje nam Jezus w Ewangeliach. I myślę, że ostatecznie to nie jest życie chyba, którego by chciał ktokolwiek dla siebie. Oczywiście, że wielu z nas taki sposób życia wybiera, no bo mamy różne uwarunkowania i przede wszystkim lęki, które nas paraliżują. Ale przynajmniej, wydaje mi się, że przynajmniej warto przy takiej Ewangelii zobaczyć, że w moim sercu, w Twoim sercu jest takie pragnienie, żeby żyć w wolności dzieci Bożych, żeby być człowiekiem wolnym. Więc to Wam dzisiaj zostawiam.
Tak przez cały ten odcinek w tle sobie myślę, bo dzisiaj jest Dzień Babci i potem będzie Dzień Dziadka, że może warto właśnie popatrzeć, ale to oczywiście znowu wiem, że różne mamy doświadczenia, ale generalnie dziadkowie są kimś takim, kto trochę działa jak Jezus w tej Ewangelii, to znaczy trochę poza systemem, to znaczy, że oni z zasady trochę wnuków rozpieszczają. Jeszcze raz mówię, wiem, że są bardzo różne sytuacje, czasem bardzo trudne, patologiczne, które zaprzeczają tej zasadzie, ale właśnie chciałbym jakby zobaczyć co do idei i trochę to jest właśnie na takiej zasadzie, że rodzice ustalają pewne zasady, a dziadkowie bardzo często je łamią. Oczywiście z innych przyczyn, z innych powodów, ale jakby myślę, że w tym kontekście tej Ewangelii warto też do tego obrazu sięgnąć i zobaczyć, że właśnie o to chodzi, że w danym momencie rozeznajemy, że coś jest lepsze. Oczywiście <clears throat> jeszcze jedna rzecz do tej zasady, już teraz całkiem poważnie, my się możemy pomylić. Znaczy, to nie jest tak, że stosując zasadę, że ja biorę miłość ponad prawo, jeszcze raz mówię, nie myślę o anarchii, mogę się pomylić, no bo to jest bardzo subiektywne rozeznawanie. Zawsze w rozeznawaniu możemy się pomylić. Tylko pamiętacie, wczoraj mówiłem o tej zasadzie, moje sumienie jest jednak ostatecznym tą siłą, która ma sprawiać, że podejmuję jakieś decyzje. A więc liczę się z błędami, ale znowu wracam do tego samego, biorę się też otwieram się też na konsekwencje moich błędów. Znaczy, że biorę za to odpowiedzialność, to jest jasne, tak jak Jezus. Tylko że dalej wtedy żyję zgodnie ze swoim sumieniem, dalej żyję zgodnie z tym, co sprawia, że czuję się i jestem człowiekiem wolnym. Dobrego wtorku Wam życzę. Bardzo Wam dziękuję za Waszą życzliwość, za Waszą dobroć, za to, że wspieracie mnie i ten kanał i że dzięki temu mogą się dziać fajne rzeczy. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się po prostu.